Gość Radia Vanessa.
Jessica Benedykt, a gościem radia jest dziś Maria Froehlich, psycholog kliniczny i psychoterapeutka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dziś porozmawiamy na temat dosyć trudny, aczkolwiek wartościowy. Samobójstwa wśród nastolatków. Pojawia się zatem pytanie, dlaczego tak się dzieje?
Samobójstwo to nie jest czyn jakiś spontaniczny, nagły. To się nie dzieje tak po prostu, tylko to jest proces. I to, co też jest ważne, żeby zaznaczyć, że samobójcy to nie są osoby, które nie chcą żyć. One nie chcą być dłużej w sytuacji, w której się znalazły. Czyli tak naprawdę tam często do końca toczy się walka pomiędzy właśnie życiem, chęcią pozostania przy życiu, a właśnie tym czynem. My zawsze możemy uratować.
W takim razie jakie są najczęstsze przyczyny i czynniki ryzyka samobójstw w tej grupie wiekowej?
Czynników ryzyka jest bardzo dużo, jak się domyślamy. To też nigdy nie jest jakaś jedna przyczyna, jeden czynnik. Na pewno jest to trudna sytuacja, jakieś wydarzenie stresowe, konflikty, to są zawody, na przykład zawody miłosne, zawody przyjacielskie, jakieś rozczarowanie, poczucie krzywdy. To są też środki psychoaktywne. Środki psychoaktywne są tutaj ogromnym predyktorem, tym bardziej, że niestety ta inicjacja u młodzieży jest coraz szybsza. To są różne problemy rodzinne typu przemoc, typu rozwód, strata bliskiej osoby, śmierć czy poważna choroba w rodzinie, umiejętności psychospołeczne, tak? Czyli umiejętności wchodzenia w relacje, podtrzymywania relacji, dbania o swoje granice. Już od najmłodszych lat, praktycznie od urodzenia, no my kształtujemy też różne umiejętności u dzieci, tak? I choćby poczucie własnej wartości. Już małe dzieci, które nawet jeszcze nie potrafią roz- rozmawiać, mówić, tak? One nam dają do zrozumienia na przykład, czy są już y, syte. A często jest tak, że rodzic jeszcze dokarmia, nie? Albo tam te słynne za mamę, za tatę, za babcię, prawda? I nie słucha się tego dziecka, nie? Nie słucha się jego potrzeb. I to jest taki niby banalny przykład, ale on ma szereg konsekwencji. Na przykład tego, że dziecko ma utrudniony kontakt z własnymi potrzebami. Ważne jest, czy my słuchamy tego dziecka, na przykład po co ono ma mówić, co mu jest, jeżeli, co on, co ono chce, jeżeli ono nie jest wysłuchane, prawda? Tutaj nie chodzi o pojedyncze takie zachowania, tylko o pewną regularność, powtarzalność. Że to jest, jeżeli to jest taki bardziej styl wychowawczy, to to jest szkodliwe, prawda? Że my tego dziecka jakoś nie słuchamy, nie pozwalamy mu na jakąś swoją autonomię. Bardzo ważne jest też, żeby właśnie w tym, w tej rodzinie pochodzenia, w tym domu było miejsce takie, gdzie Dziecko ma, czy młody człowiek poczucie bezpieczeństwa i poczucie, że jego emocje są przyjmowane. Często się słyszy na przykład nie złość się, prawda? Albo nie płacz, nie smuć się. Nie wiem, dziecko upadnie, rozbije kolano, leci krew, a rodzic mówi, nic się nie stało. No stało się, nie? Leci krew, boli mnie i mam prawo do smutku, do płaczu.
Czy mówiąc o samobójstwach wiemy, że depresja na pewno u tej osoby była, czy to niekoniecznie musi być powiązane ze sobą?
Niekoniecznie. Niekoniecznie musi być powiązane. Jest często rozpoznawana depresja, ale czy objawy depresyjne występowały u tej osoby, ale nie zawsze. Tutaj to jest ważne. To jest właśnie taki nawet mit, że, że tylko osoby chore psychicznie popełniają samobójstwo. No nie, to nie jest prawda.
A, a czym różni się depresja u osób dorosłych od tej u młodzieży?
No przede wszystkim chciałabym powiedzieć, że depresja to jest choroba. Choroba to znaczy, że ma swoje objawy bardzo dokładnie wyróżnione. Oprócz obniżonego nastroju są tutaj dodatkowe objawy, takie jak obniżenie aktywności, czy obniżenie, taka anhedonia, brak czerpania przyjemności, na przykład z tego, co do tej pory dawało radość, uczucie pustki wewnętrznej, uczucie lęku, chaosu, napięcia. Jeżeli chodzi o stricte to pytanie, porównanie, zdecydowanie częściej u młodzieży depresja przybiera taką odsłonę drażliwości. To, to nie znaczy, że u dorosłych się nie zdarza, też to się zdarza, natomiast u młodzieży jest zdecydowanie częściej. Ta drażliwość, czasem nawet agresja, czasem są takie zachowania buntownicze. Tutaj u młodzieży też dużo częściej jest autoagresja, czyli wszelkie zachowania samouszkodzenia, samookaleczenia. Również u młodzieży częściej są skargi somatyczne, na przykład bóle głowy, bóle brzucha, bóle mięśni, bóle kręgosłupa, całe spektrum objawów, jeżeli chodzi o układ pokarmowy. I zdecydowanie też więcej jest izolacji, jakieś wagarowanie, wycofywanie się z codziennych obowiązków. I co jeszcze jest bardzo ważne w tych różnicach, to zaburzenia poznawcze. Zaburzenia poznawcze, czyli zaburzenia koncentracji uwagi, pamięci, nie są w stanie przyswoić wiedzy.
Warto zapytać w takim razie, jakie są najskuteczniejsze formy wsparcia, jakie rodzic może zaoferować, czy opiekun młodej osobie w kryzysie.
Uważam, że przede wszystkim nie możemy ignorować żadnych sygnałów. Jeżeli mówimy o młodzieży, tutaj jest często cienka granica pomiędzy normą rozwojową a już problemem. I często czy to rodzic, czy to nauczyciel, czy to duchowny może sobie stwierdzić, że to, to jest okres dojrzewania. To jest trudny czas, prawda? No ogólnie jest to przyjęte, prawda, że to jest trudny czas kształtowania się tożsamości, tak? Stawania się młodym człowiekiem, dokonywania pewnych, pewnych wyborów trudnych, prawda? Odpowiadania sobie na trudne pytania. Ale ja uważam i zawsze to podkreślam, że lepiej zareagować, nawet jeżeli się okaże, że nie ma takiej potrzeby. No proszę mi wierzyć, konsultacja na pewno nie jest w stanie zaszkodzić. Uważam, że wizyta u specjalisty powinna być czymś zupełnie naturalnym. Tak jak, nie wiem, chodzimy do stomatologa, prawda? Nawet jak nam się nic nie dzieje, chodzimy na kontrolę, tak można zawsze przyjść, prawda, do specjalisty i, i dopytać, nie? Czy, czy to jest coś, co już musimy się tym zająć, czy to wymaga już interwencji, tak? Czy to jest coś, co jest właśnie rozwojowe i, i, i możemy być spokojni.
A kiedy już wiemy, że nasze dziecko, bliski nam nastolatek jest w trudnym czasie, ewentualnie już ma depresję zdiagnozowaną, jak możemy najskuteczniej wesprzeć tę osobę w tym czasie?
Mhm. Ważne jest to, co my mówimy. Ważne jest, wydaje mi się, że czasem lepiej czegoś nie powiedzieć, żeby nie pogorszyć stanu, niż właśnie to ma być coś takiego typu weź się w garść, albo nie przesadzaj, albo tym, co ja się też często spotykam, weź się do roboty. A te wszystkie komunikaty, one mają za sobą taki przekaz, że ty masz wpływ na tą swoją sytuację. A choroba jest czymś, na co my nie mamy wpływu. My sobie tego nie wybieramy. Najlepiej jest zaoferować swój czas, rozmowę, na przykład zapytać, jak mogę ci pomóc, powiedzieć, jestem tu, widzę, że coś się dzieje. Możesz mi powiedzieć, możemy poszukać wspólnie jakiegoś rozwiązania. Mogę umówić cię do specjalisty, mogę z tobą pójść do tego specjalisty. Czasem jest tak, że ktoś mówi wprost, że ma takie myśli samobójcze, a czasem to jest bardziej subtelne. I ważne jest, żeby nie, nie, nie zostawiać takiego człowieka bez pomocy.
W jaki sposób możemy dostrzec po zachowaniu nastolatka, że takie myśli o odebraniu sobie życia pojawiają się?
No, na przykład może to być jakieś izolowanie się, właśnie to rozdrażnienie, ale to mogą być już też takie sygnały poważniejsze, typu rozdawanie swoich rzeczy, oddawanie swojego zwierzątka pod opiekę w dobre ręce, czyli takie już świadczące o trochę podsumowywaniu tego życia, prawda, pisanie listu pożegnalnego, czy, czy wprost jakieś wypowiedzi typu za rok mnie tu już nie będzie. To też jest ważne, że nigdy nie obiecujmy pełnej tajemnicy, bo w przypadku zagrożenia zdrowia i życia to nieważne, czy to jest specjalista, czy to jest nauczyciel, to tutaj już wiadomo, że to, to życie jest najcenniejsze, nie? I, i to często trzeba zgłosić. Jeżeli jest sytuacja już na tyle poważna, że, że to ryzyko jest takie no, bardzo realne, no to wtedy trzeba zadzwonić po służby ratunkowe, prawda?
A jak na ten moment wygląda dostępność pomocy psychologicznej, psychiatrycznej dla dzieci i nastolatków?
Jest coraz więcej inicjatyw, dzięki Bogu, gdzie można znaleźć tą pomoc. Jest świetna strona Życie warte jest rozmowy. Praktycznie taka wielo, wieloaspektowa, w sensie zarówno dla osób poszukujących pomocy, można tam znaleźć adresy, placówki, można tam znaleźć pomoc online, ale, czyli te telefony, ale czaty, również można mailować ze specjalistą, można wyszukać, gdzie w pobliżu miejsca mojego zamieszkania znaleźć pomoc, a nawet dla tych, bo to też jest bardzo ważne, co są w sytuacji, że ich bliska osoba popełniła samobójstwo. To jest bardzo trudne, prawda? Samobójstwo to jakby nie jest zakończenie cierpienia, nie? To jest przeniesienie też tego cierpienia na innych, bo jednak bardzo dużo ludzi zostaje z tym ciężarem. Jest też program y, przez ministerstwo zorganizowany z, ze współpracą z Instytutem Psychiatrii i Neurologii, zapobiegajmy samobójstwom kropka p l. Oczywiście są y, ośrodki interwencji kryzysowej, y, są poradnie zdrowia psychicznego, są prywatne y, placówki, gdzie można znaleźć pomoc.
Warto także zapytać, jak zareagować odpowiednio, gdy dziecko mówi wprost, że takie myśli się pojawiają.
Nie uciekać od tego tematu, bo niestety samobójstwa są wciąż tematem tabu. Już nawet myślę sobie, w przedszkolach się to zdarza, że, że dzieci zgłaszają takie myśli, nie? I to też jest ważne, żeby zbadać tą sytuację, żeby tego nie zostawić, żeby sobie, tak jak co do młodzieży mówiłam, nie? Że, że są takie tendencje, żeby powiedzieć, że to jest norma rozwojowa, tak tutaj przy dzieciach można powiedzieć, że no, dziecko konfabuluje, nie? Nie ma co wstrzy-, wstrzymać całej procedury, bo to y, możliwe, że to jest zupełnie jakieś niepotrzebne, ale to właśnie to, co ja zawsze powtarzam, lepiej coś zbadać i lepiej temu zapobiec, tak? I nawet jeżeli by się miało okazać, że faktycznie to nie ma tam jakiegoś ryzyka, ale żeby tego nie zostawiać, nie puszczać. No i oczywiście zaoferować tą pomoc. Nie? To pójdę z tobą do tego specjalisty albo nawet pojadę z tobą na izbę przyjęć. Niech lekarz na izbie przyjęć zadecyduje, tak? Czy to jest stan bezpośredniego zagrożenia zdrowia i życia i przyjmie na oddział, prawda?
Czy kiedy borykamy się z depresją, czy to jest tak, że ten etap kiedyś zupełnie może się dla nas zakończyć?
Depresję można wyleczyć. I tutaj to w zależności, i to jest zależne od indywidualnej sytuacji, od przypadku. To trudno powiedzieć, tak? Bo oczywiście no, depresja też może nawracać, ale jest uleczalna. No pamiętajmy, że, że te osoby, które popełniają samobójstwo, czy, czy, czy sięgają po tą próbę samobójczą, to one mają zawężone myślenie. To jest takie tunelowe myślenie, że im jest trudno zobaczyć, że ta sytuacja może się zmienić.
Tak na koniec, jakie jedno przesłanie chciałaby Pani przekazać młodym ludziom, którzy czują, że nie mają już siły żyć?
Mhm.
Ważne jest, żeby wiedziały, że ta sytuacja może minąć, że nawet jeżeli to już, to już trwa długo i, te, i to się, nie wiem, dzień w dzień powtarza, ale że to może minąć, chociaż w danym momencie ty tego nie widzisz. Ty nie widzisz innej możliwości. Tu jest też często taki mit, pokutuje w społeczeństwie, że po pomoc zgłaszają się osoby słabe. To nie jest prawda. Sięgajmy po pomoc.
Gościem radia była dziś Maria Froehlich, psycholog kliniczny i psychoterapeutka. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.